Cześć, Łukasz Wierzbicki, Mikado Fishing Team. Mamy jesień, więc to świetny moment, żeby zorganizować wyprawę na okonie. W tym filmie dowiecie się, na jakie przynęty łowimy, jakie techniki wykorzystujemy. Powiemy też Wam, gdzie szukać tych jesiennych okoni. No ale żeby zorganizować wyprawę, najpierw trzeba ogarnąć ekipę, więc ja dzwonię do chłopaków i widzimy się za chwilę. Cześć Arek, co robisz jutro? Siema Mariusz, jutro na okonie? Cześć Marcin, Łukasz z tej strony. Słuchaj, wiem, że masz spotkanie, ale mam sprawę niecierpiącą zwłoki. Ekipa na jutrzejszy wyjazd jest już umówiona, więc w ciszy i spokoju możemy przejść do omówienia sprzętu, który ze sobą zabierzemy. Pierwsza i podstawowa rzecz to wędka, wędka spinningowa. Będziemy korzystali z wędek o długości 2,08, 2,20. No, na łódce się łowi najwygodniej właśnie takim sprzętem. Mam tutaj ze sobą Elixa Shafira, wędka, którą dobrze znacie w poprzedniej wersji, a to jest jej nowa, odświeżona wersja lx Sapphire Fazlight. Czemu Fazlight? Użyliśmy przelotek Fuji Fazlight, stąd nazwa. One są lżejsze, dzięki temu ten blank jest trochę bardziej dynamiczny, natomiast nadal bardzo czuły, świetnie pracujący pod rybą. Kolejna nowość to dzielona rękojeść. Dzięki temu ta wędka jest jeszcze lżejsza, dużo przyjemniej się ją łowi. Natomiast cała reszta to jest dobrze znany Elix, delikatny, bardzo czuły, z zapasem, więc przy większej rybie też nie będzie problemu. To, co w niej ważne, to wklejana końcówka, jest to wklejka, która bardzo dobrze będzie sygnalizowała nam nawet najdelikatniejsze puknięcia. Ona też daje nam możliwość bardzo finezyjnego poprowadzenia przynęty. I właśnie, skoro mowa o przynętach, mamy kilka killerów tak naprawdę okoniowych. Pierwszy to fish fry, tu jest najmniejszy rozmiar tej przynęty. Jest też rozmiar 6,5, 8. Występują w naprawdę szerokiej gamie kolorystycznej, więc na pewno coś dobierzecie dla siebie albo do łowiska i żerowania ryb, jak kto woli. Przynęta, no jak wygląda, to widzicie. Dosyć gruby korpusik z bardzo delikatnym ogonkiem. On bardzo finezyjnie pracuje w czasie prowadzenia. Można się fajnie nią pobawić i fajnie pograć. Naprawdę okonie za nią szaleją. Kolejną przynętą, którą będziemy mieli ze sobą, no to dobrze wszystkim znana klasyczna jaskółka saira. Ona też występuje w wielu wariantach kolorystycznych, w wielu, wielu wielkościach. Właśnie tutaj mam trochę większe, no to już jest guma typowo sandaczowa. Warto zwrócić uwagę oczywiście, jak już mówimy o sandaczach, na wersję 3D. Realistyczny nadruk, naprawdę te przynęty robią robotę, niezłe zamieszanie w wodzie. No ale to nie wszystko. Przynęt mamy oczywiście więcej. Warto zwrócić uwagę na nasze nowości. Pierwszą z nich jest Spark.
Możecie ją kojarzyć. Widać podobieństwo. Tak naprawdę ten sam korpus co w fish fry'ach, no z tym, że z dołożoną paletką. Tu jest większy rozmiar, natomiast pod okonie są też specjalne niewielkie gumki. Naprawdę, naprawdę świetnie działają. Real Fishe. Kolejne nowości na 2020 rok w ofercie Mikado. No sami spójrzcie, one wyglądają jak prawdziwe rybki, więc na pewno nie jeden okoń da się skusić. Kolejną przynętą, i to jest mój ulubieniec na przyszły sezon, to Flatfish. On z tej perspektywy wygląda, powiedzmy, że całkiem normalnie, natomiast gdy ją obrócimy, zauważycie, że jest to zupełnie płaska przynęta. Ona ma tutaj tunel, dzięki któremu trochę łatwiej ją uzbroimy, bo zbroimy ją w zwykłą główkę jigową. Natomiast zbroimy ją bokiem. Ona udaje zranioną rybkę. Taki łatwy kąsek i wierzcie mi, okonie reagują na nią niesamowicie. No i właśnie, skoro mówimy o zbrojeniu, na pewno będziemy używali naszych ulubionych główek Jaws Classic. Co Jawsy Classiki odróżnia? Po pierwsze to, że jak sami tutaj widzicie, nie mają kołnierza, mają tylko zadziorek z drutu, który trzyma przynętę, natomiast właśnie przy przynętach bardzo smukłych no nie niszczymy tej przynęty. Bardzo łatwo się to zbroi, doskonale to siedzi, przynęta nie spada nam w czasie rzutu czy w czasie ataku ryb, więc warto zwrócić uwagę na Jawsy Klasiki, zwłaszcza że są wyposażone w haki BKK. Bardzo mocne, to pokażę, mam nadzieję, że się nie wbije mi w rękę, ponieważ jest też to hak bardzo ostry. Udało mi się jakoś to przeżyć. Kolejna rzecz, właśnie, mówiliśmy o wędkach, a nie powiedziałem nic o kołowrotku. Kołowrotek nieduży, ja mam tutaj Black Crystala w rozmiarze 2000. No, on świetnie pasuje do tej wędki i przy okazji ma płytką szpulę. Ten kołowrotek ma w zestawie dwie szpule, jedna jest głęboka, klasyczna, druga to jest płytka szpula, czyli gdy używamy cienkich plecionek, nie musimy już dawać podkładu, właśnie dzięki temu, że tutaj linki wchodzi dużo mniej. I płynnie przechodzimy do linek. Nowość na 2020 Dreamline Ultralight. Super cienka plecionka, ja mam ją w kolorze białym. Ona jest praktycznie niewidoczna pod wodą, właśnie ze względu na biały kolor, ale też na średnicę 0,058 i wytrzymałość do 4,5 kg. Moim zdaniem mistrzostwo świata. Spróbujcie tak cienkich linek, a zobaczycie, że każda przynęta leci dużo, dużo dalej. Świetna sprawa. Jutro u mnie na kołowrotku będzie właśnie ta plecionka. I teraz wiemy, jaki zabieramy sprzęt, wiemy, jakie mamy przynęty, jaki kołowrotek, jaka linka, jak będziemy łowili. Oczywiście, gdzie będziemy łowili, też Wam powiemy w dalszej części tego filmu. Natomiast już teraz mogę Wam powiedzieć, że będziemy wykorzystywali tak naprawdę trzy techniki łowienia. Przynajmniej tak zakładamy w tej chwili. Po pierwsze klasyczny opad, czyli prowadzimy przynętę przy dnie skokami, trochę animując przynętę. Jeżeli okaże się, że okonie stoją trochę wyżej w pół wody, no to będziemy się bawili, animując ją kilka metrów nad dnem.
No i dropshot. Okonie się grupują na jesieni, więc warto skorzystać z dropshota. Z tym, że tu jest zawsze pewien problem. Przynajmniej ja mam ten problem. Jest zimno, jesteśmy na rybach, a tu nagle trzeba całość przerobić, cały nasz zestaw końcowy na dropshota, czyli znowu wiązanie, mamy zgrabiałe ręce, nikomu się nie chce tego robić, natomiast mamy na to patent opracowany w Mikado. Potrzebujecie do tego tak naprawdę trzech komponentów, czterech łącznie z ciężarkiem. Po pierwsze, agrafki Mikado Snap. One są świetne, kiedy jest zimno, bardzo łatwo się zakłada, zdejmuje przynętę, więc ta zmiana w samej przynęty nie jest też czymś nieprzyjemnym dla nas. Natomiast jeżeli oprzemy nasz zestaw właśnie o Mikado Snapy, do tego dołożymy haczyki. Tutaj mamy nasze zandery w kolorze błękitnym, świetnie wyglądają. Do tego potrzebujemy jeszcze fluorokarbon. No i wspomniane wcześniej ciężarki do dropshota. Mogą być to okrągłe ciężarki lub pałeczki, wybór należy do Was. Ja wezmę okrągły. Żeby pokazać zestaw, użyję innej plecionki niż ultralight, bo ultralighta byście pewnie nie widzieli. Wziąłem trochę grubszą plecionkę pomarańczową, dzięki czemu będziecie mogli obserwować, jak ten zestaw konstruujemy. Pierwsza rzecz, no to w klasyczny sposób przywiązujemy agrafkę do linki. Ja wykorzystuję węzeł Palomar. Szybki, mocny, naprawdę łatwo się go wiąże. Musimy przełożyć pętlę przez oczko. Później tą pętelkę zawijamy. Zawinięta. Przekładamy agrafkę i zaciskamy węzeł. Trwało to chwilę, naprawdę wytrzymały węzeł, więc z czystym sumieniem go polecam. Teraz przydadzą się nożyczki. Można użyć takich jak ja mam. One tutaj mają też ostrzałkę. Bardzo fajny patencik i pokrowczyk. Tną świetnie. To odłożymy na bok. Więc mamy zawiązaną agrafkę. Tutaj możemy od razu dołożyć naszą przynętę, no ale konstruujemy zestaw do dropshota, więc idziemy dalej. Bierzemy haczyk i po prostu go przekładamy. I trochę wyżej. I tak naprawdę główna część naszego zestawu do dropshota jest już zrobiona. Ten haczyk kręci się dookoła, natomiast ma kąt mniej więcej 90 stopni. Pewnie też macie ten problem, że jak wiążecie haczyk do dropshota, to on zawsze jest w drugą stronę niż powinien. Tutaj nie będzie tego problemu, a jeżeli Wam się to zdarzy, to po prostu przekładacie go odwrotnie. Do tego dokładamy końcówkę naszego zestawu i tutaj przyda się fluorokarbon. On jest odporny na ścieranie, więc jest trochę fajniejszym materiałem do tego elementu zestawu niż tradycyjna żyłka.
Na końcu fluorokarbonu wiążemy zwykłą, najzwyklejszą pętlę. Każdy ją zna, bo pewnie każdy też wiązał przypony do spławikóweczki. Kilka razy przekładamy. Ten węzeł nie musi być jakoś specjalnie mocny, bo tak naprawdę tutaj będzie tylko i wyłącznie ciężarek. Więc jak coś źle zawiążecie, to stracicie ciężarek. Będziecie musieli jeszcze raz zawiązać tą prostą pętelkę. Tutaj też obcinamy, ta końcówka nie jest nam potrzebna. Ok. Bierzemy odpowiednią długość fluorokarbonu, żeby wszystko dobrze było widać w kadrze. Ja sobie zrobię bardzo króciutki zestawik. Normalnie byłby trochę dłuższy. I co? Przekładamy naszą pętelkę znowu przez agrafkę. Dokładamy do tego ciężarek. Jest tutaj. Ciężarki do dropshota mają w sobie fajny element, czyli to, że możemy je po prostu lekko przesunąć w dół i one zaciskają się na pożądanej wysokości. I tak naprawdę zestaw, tu mi się zaplątało, zestaw mamy gotowy. Zestaw do dropshota tak naprawdę kilkadziesiąt sekund. Do tego dochodzi przynęta. Tutaj użyjemy Sairy. Świetna przynęta dropshotowa. I już siedzi. I zestaw do dropa gotowy. Sami widzicie, jak to pracuje. I kusi, i kusi. Zestaw do dropshota wymyślony przez Mikado. Szybki, prosty. Zawsze możecie go dosłownie w kilka chwil zdemontować i dalej łowić na przykład z opadu. I już to Wam pokazuję. No, przechodź. Przeszedł. Gotowe. Dalej możemy zakładać zwykłą główkę jigową i łowimy dalej, więc tak naprawdę w kilka chwil możemy się przezbroić i już łowić na dropshota. To odłożę tutaj. Warto wspomnieć o tym, że już za Was pomyśleliśmy, jakie wielkości dobrać agrafek do haczyków. Haczyki dwójki, czyli idealne do niewielkiej sairy, czy też fish fry'ów. Świetnie się sprawdzą. Haczyk dwójka i do tego Mikado Snap SK. To jest połączenie, które świetnie pasuje. Jeżeli chcemy zrobić sobie sandaczowego dropshota, hak 4.0, agrafka MK. Pokażę, że pasuje, żeby nie było. Wkładamy, przekładamy i zestaw gotowy. Tak to wygląda. Co teraz? No teraz trzeba sprawdzić to w praktyce, więc ja pakuję moje zabawki i widzimy się nad wodą. Do zobaczenia.
No, wszyscy łowiący okonie wiedzą, że to są podstępne i wybredne rybki. Także ilość kolorów, przynęt, wielkości, gumek z ogonkami, bez ogonków nie jest przypadkowa. Okaże się, że lubią tylko fioletowe albo tylko z brokatem, tylko malutkie, tylko grube, tylko chude, jak kto woli. Żeby nie być gołosłownym, mam tutaj kilka pudełek. Ryby nas ignorują, także jeden mały zestawik przerzucany. Nie chciały. Raczki czasami lubią. Mały raczek, większy raczek, jeszcze większy, także cała. Kolejny zestaw. Nie będziemy tego wyciągali, jest tego mnóstwo. No i czasami jest tak, że tylko jeden kolor i nic więcej, także kombinujemy z wielkościami, z głębokościami. W tej chwili ryby stoją na końcu stoku. Z 4 na 5,5 metra. Na samym rancie się zgromadziły. Przychodzi wieczór, będą wychodziły w trzciny na drobnicę. Mam nadzieję, że trafimy te prawdziwe garby. Marcinowi udało się dzisiaj fajną rybę złowić. Na drugiej łódce parę dużych było, spadło. Jak zawsze największe uciekają, ale dzisiaj będzie inaczej, dopadniemy okazję. Na razie.
Fish Hunterek 5 cm. Plecionka Dreamline, nie stosuję tutaj żadnego przyponu z fluorokarbonu, bo to jest na tyle cienkie i niewidoczne w wodzie, że nie ma to sensu. Taki okonek.
Cześć, Marcin Gruszczyński, Mikado Fishing Team. Znajdujemy się na wczesnojesiennym jeziorze. Przyjechaliśmy połowić sobie okonie, licząc na seryjne brania, bo szczerze mówiąc o tej porze roku okoń powinien się już zbijać w stada, przygotowując się do ostrego żerowania przed zimowaniem. Natomiast woda ma jeszcze 13 stopni Celsjusza, więc jest jeszcze stosunkowo ciepła. Ryba jest rozstrzelona, łowimy pojedyncze ryby. Chciałem Wam pokazać, jak łowimy metodą opadu okonie na październikowym jeziorku. Ja tutaj zamontowanego mam Fish Huntera 5 cm na 7-gramowej główce Jaws haczyku numer 1 w takim kolorze. Oczywiście w arsenale cała gama kolorystyczna i wszelkiego rodzaju modeli okoniowych przynęt. To wszystko dzisiaj zostało przerzucone. Wychodzi na to, że biorą w naturalne kolory, jak najbardziej zbliżone do małej płoteczki czy uklei. No i pokażę Wam, jak wygląda technika łowienia w opadzie. Więc po zarzuceniu przynęty staramy się obserwować, no może dla początkujących to raczej delikatną szczytówkę, jaka znajduje się w większości kijów okoniowych. Po wyprostowaniu się po rzucie szczytówki oznacza, że przynęta osiągnęła dno. Kilka podkręceń korbą powoduje poderwanie tej przynęty z dna. Opad, czy to łowienie może być albo agresywne, albo delikatne, czyli jeśli szybko i raptownie przekręcamy korbą, dodatkowo unosząc szczytówkę wędki, powodujemy, że wyżej nasza przynęta zostaje podniesiona z dna. Kiedy osiąga dno, szczytówka nam się prostuje i obserwujemy. Dzisiaj akurat zdecydowanie lepiej leniwe dziś okonie reagują na pojedyncze przekręcenie korbą i przesunięcie lekkie przynęty po dnie. Często branie następuje w momencie, kiedy szczytówka jest już zupełnie prosta, czyli teoretycznie przynęta na dnie się nie porusza. Wtedy okoń po pierwszym ruchu zasysa przynętę, bierze ją do pyska. No ale brania naprawdę, naprawdę bardzo delikatne. No i do tego w przypadku łowienia okoni metodą łowienia w opadzie na główkę jigową, no potrzebny nam jest specjalny kij. Są to wędki, zazwyczaj wklejki z bardzo delikatną szczytową Z bardzo delikatnym szczytowym elementem, który no, ugina się pod ciężarem czy pod najmniejszym oporem. Po pierwsze pomaga nam to lepiej wyczuć brania, które właśnie nastąpiło. No a po drugie miękka szczytówka amortyzuje potrząsanie pyskiem okonia podczas holu. To jest bardzo istotne, no bo ja w tym przypadku łowię na plecionkę Dreamline Ultralight, czyli jest to cieniutka, cieniutka linka czterosplotowa, która jest nierozciągliwa. Jeśli całości tych odjazdów czy potrząsania głową przez okonie nie zamortyzuje nam kij wędziska, no to możemy po drodze rybę zgubić. Dlatego wędka, jak zobaczycie sami, bardzo, bardzo mocno się ugina, tak? I te wszystkie podczas holu potrząsania rytmiczne głową okonia muszą zostać zamortyzowane. Zazwyczaj okonie o tej porze roku przebywają albo na jakichś blatach płytszych, albo na uskokach. No tutaj stoimy akurat wzdłuż uskoku, który biegnie wzdłuż trzcin. Mamy spadek z 4 metrów do 6 i ten uskok obławiamy sobie zarzucając przynętę. Dzisiaj brania słabe, ale liczymy, że może odpalą, chociaż na godzinę żeśmy połowili sobie troszkę ryby.
Cześć, Arkadiusz Chudy. Łowimy dzisiaj okonie. Kolega łowi tradycyjnie na główkę. Ja trochę popróbuję na dropshota. Rybki dzisiaj są leniwe, zobaczymy, może będą brały w stojącą gumkę. Taki nasz patencik, zestaw oparty o agrafkę. Fajna sprawa, zawsze problem z wiązaniem haczyka, żeby ładnie stał. Tutaj nie ma problemów. Biorą fish fry'a, więc ja też sobie zamontuję fish fry'a.
Montaż zadzióbek. Zobaczymy, czy na takiego leniuszka uda się coś złowić. Rzuciliśmy i podobnie jak w opadzie. Stawiamy gumę opadła na dno. Ołów leży na dnie, przynęta trochę wyżej. Wybieramy luz i można podciągnąć paroma ruchami, przytrzymać. Można tradycyjnie podbić. Przynęta opadła na dno. Branie przeważnie następuje w momencie, jak przynęta jest nieruchomo. Nie w czasie podciągania, tylko gdy ołów stoi na dnie. Jeżeli ryby są agresywne, bierze również tradycyjnie w opadzie. To będzie wtedy normalny strzał. Kolega nam tutaj psoci z tyłu. Przynęta postawiona, lekko zagramy szczytówką. Nic nie bierze, podskok. Niestety nadal nic nie bierze. Aktorzy dzisiaj kiepsko współpracują, ale potrenujemy jeszcze z nimi. O, było puk. Zobaczymy, bo są złośliwe, bardzo lubią uciąć ogonki. Leży tutaj nasz zestawik ofiar dzisiejszego dnia. Przynęta przeżyła. Trochę za duża ryba, myślę, była typowo sportowa. Łowimy dalej. O, i o proszę, zgrane z kamerką.
Masz? Fajna ryba?
Mamy, chodź Marcinie, no siedzi powolutku na cienki zestaw, bo mały haczyk, mała przynęta.
Siedzi?
Zrobimy to zespołowo.
W tandemie przepastny podbierak.
Tam, o, na końcu jeszcze.
No, walczy.
Dobrze chodzi.
O, fajna rybka. Hop.
Piąteczka, fajna ryba.
Luzujemy. No, chyba go tu do środka zaprosimy. Delikatnie
No co?
zadziubaczek. Nasza ulubiona, o czym mówił Marcin, nie urwał ogonka.
No tak, takie nie urywają ogonków. Nie, ładna ryba. Mierzymy?
Mierzymy. O.
No pięknie. 36, 37, 36.
36, 6,5 na 37 punktów.
Brawo, brawo dla łowcy.
Słuchajcie, ktoś, kto nie jest spinningistą, zwykle się śmieje, jak widzi, jak wysiadam z auta, wsiadam na łódkę. To są trzy podstawowe moje torby, to są wodoszczelne torby marki Mikado, które mieszczą po 4 wodoszczelne pudełka. Postanowiłem tak zorganizować sobie sprawę na łódce, dlatego że zostawiam te torby na podwórku często w łódce. Tam wiadomo, skrapla się wilgoć i tak dalej. Podczas wędkowania, gdy złapie nas deszcz, zasunięta taka torba nie pozwoli zmoknąć nam wszystkiemu, co tam do środka schowamy. Ja sobie je tutaj poopisywałem. W tej torbie mam wszystko, co jest tak zwaną jaskółką, czyli fish fry'e i sairy. Pierwsze pudło z fish fry'ami, drugie pudełko z fish fry'ami oraz tsubame i dwa pudełka mniejszych sair. Bardziej naturalne i jaskrawe, sandaczowe kolory na początek sezonu. Pudła posiadają tutaj uszczelkę, która nam zachowuje takie pudło wodoszczelnym. Nawet gdyby zdarzyła się przygoda i coś wypadnie nam za burtę, a łódka, jak widzicie, burtę ma niską, no to takie pudełko po pierwsze nie utonie, po drugie nie zalejemy przynęt. W takich trzech torbach zorganizowałem wszystkie swoje podstawowe przynęty miękkie, jakich używam na drapieżniki. Jest jeszcze oprócz tego torba do zadań specjalnych, gdzie mam większe przynęty stricte szczupakowe, fishhuntery, goliaty, magny. Natomiast te trzy torby lądują zawsze na pokładzie łódki, kiedy wybieram się na spinning.
Marcin przed chwilą mówił, że pudełka z uszczelką, nawet gdy wypadną za burtę, to w zasadzie nic się im nie stanie, będą unosiły się na powierzchni. Marcin, a pokażesz, jak to wygląda, gdy wypadnie takie pudełko?
<laughs> Tak to wygląda, patrzcie.
<laughs> Myślałem, że tego nie zrobi. Ale tak to wygląda, właśnie tak to wygląda. <laughs>